No trochę mam Także no.
Powalony na kamieniu.
No dobra, chodź, Mak.
Jest. Dobra.
Gdzie jest strefa? O,
Teraz.
Kurwa!
Gdzie?
Kurwa, powalił mnie.
Ja sobie. Pięknie.
Co się kurwa dzieje?
Słyszysz go?
Tak.
I tam biegną.
Nie mam jedzenia.
Zaraz dobiegniemy, zaraz dobiegniemy. Ale ja chcę. Aha, ja chcę podnosić, dobra.
Ej no, podnoszę cię czy nie?
Właśnie nie, ja mam cały czas.
No lasem.
Idziemy, nie idźcie. Jest
Za to już dojeżdża.
O!
Za tobą.
Ciekawe.
Patrzysz, powiedz mi.
Co jest?
Ciekawe.
No z 5 sekund masz go na ekranie.
No pierwszy.
O, chłopy.
Typy, typy!
A.
Typy!
Dostał z Luftwaffe.
A to Tatara, dobra.
O!
Nie!
Ja, co?
Dwóch pleców.
Ja pier... Mogę Nimbusa dać komuś, jak ktoś chce tam biec.
Dawaj, jasno.
Jak się z tego wychodzi?
Za niego.
Się strzelają tam.
Aha. Jak się z tego ducha wychodzi w ogóle?
No X klikasz.
Aha.
Ale gość się respi przed topem, nie prosto. Daj tu, pajac.
Się boję.
Idę.
On mnie zabije.
Idę. <laughs> Idę.
Zabije, ja się cofam. Czekam, aż to wyląduje.
Ale.
Chłon
Teraz zabijcie go po prostu.
Dobrze, Jaca, dobrze.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Dobrze, dobrze. Ja to zrobię, zostaw go, zostawcie, dajcie mu, dajcie mu. On to zrobi.
Wali do mnie, wali do mnie, no. Halo!
Też rzuciłem granata.
Wal go
A nie, to dymny był.
Nie!
Nieważne.
Nożuj.
Dawaj go, dobrze go!
Dobra.
Nice,
Było.
Jest.
To dawać szybko i tyle.
A jednym strzałem to i tak ci nie pójdzie.
Ale chcę banie zrobić.
Dawaj.
Ale patrz, nie Nie, udaje się, naprawdę.
Ja co? Nie, to przerzutek.
Dawaj.
Jaki pajac.